Witam Was serdecznie na kanale EL Language Studio i dzisiaj jesteśmy w kompletnie nowym otoczeniu i będziemy robić reakcję na nową piosenkę Olivii Rodrigo. Już Wam powiem, skąd ta reakcja. Jak widzicie, jestem na nowym mieszkaniu i przez ostatnie 2 tygodnie jedyne, o czym myślałam, to przeprowadzka. Jedyne, co robiłam, to pakowanie i rozpakowywanie i sprzątanie i oh, too much. I to wyssało ze mnie całą energię do tworzenia czegokolwiek. Jakby nawet nie miałam czasu, żeby nic stworzyć. Miałam ponagrywane odcinki dla Was. Jeszcze kilka zostało, ale nawet teraz nie mam czasu ich zmontować. I sobie pomyślałam, że skoro nie mam czasu zmontować odcinków, to dlaczego by nie nagrać i zmontować na szybko jakiegoś odcinka, to nie? Logic. Więc rano sobie wstałam, patrzę, o, faktycznie Olivia wydała nową piosenkę. Z racji tego, że analizujemy teksty na moim kanale Olivii Rodrigo i też tak mam zamiar skończyć tamtą płytę, jej pierwszą debiutancką płytę, to sobie pomyślałam, dlaczego by nie zrobić reakcji, skoro i tak dzisiaj rano mam zamiar zobaczyć ten teledysk. Więc robimy tą reakcję. Ona jakby takie wideo nie zajmuje w mojej głowie energii jakby, tak jak analizy, do których się muszę przygotować, przemyśleć w ogóle. Naprawdę nagrywanie analiz jest bardzo wyczerpujące tak mentalnie, a taka reakcja uznałam, że będzie fajnym oderwaniem się od <laughs> rzeczywistości, rozpakowywania. Także wybaczcie mi także światło, ponieważ nie mam lampy swojej, mam naturalne światło, to jest dosyć naświetlone mieszkanie, możliwe, że jestem prześwietlona, nie wiem. Pierwsze wideo w tym mieszkaniu jest trochę eksperymentalne, nie wiedziałam, gdzie się rozstawić. To jest w ogóle jedyne miejsce, w którym mogłam znaleźć porządek w tle, czyli białą ścianę, bo wszędzie indziej nie jest tak ładnie jeszcze. Więc tyle słowem wstępu. Jeśli chcecie od razu przeskoczyć do reakcji, to będzie tam timestamp zaznaczony w odcinku, ale ja bym chciała jeszcze coś napomknąć o w ogóle tej piosence Vampire, czyli wampir, ponieważ dzisiaj rano zobaczyłam na Instagramie Oliwii wpis na temat tej piosenki i była tam jednym ze zdjęć, to było zdjęcie jakiegoś jej chyba starego rysunku, nie rysunku, jakiegoś tam poprzyklejanego Edwarda i Belli, napisane Edward i Bella. I tak sobie pomyślałam, że troszeczkę Wam powiem o mojej przygodzie w ogóle z wampirami i z tym tematem, bo jestem dość dobrze zapoznana z tym tematem i obeznana. W momencie, kiedy wyszedł film Zmierzch, który był wielkim hitem, słuchajcie, ja jestem tak stara, ja miałam 14 albo 13 lat i to jeszcze nie było hitem w Polsce.
Też takie wielkie hity, to powiem Wam, że się troszkę później rozprzestrzeniały, no bo wiadomo, internet nie był wszędzie, miałam w domu internet, ale w telefonie już nie, to były telefony jeszcze na SMS, jeszcze wtedy się wykupowało pakiet 200 SMS-ów, nie? I starczał na 3 dni, jak się z kimś pisało. No i słuchajcie, i byliśmy ze znajomymi wtedy w centrum handlowym, takim największym i w sumie jedynym w okolicy, bo to jeszcze były czasy, kiedy centra handlowe dopiero powstawały. I mieliśmy iść na jakieś kręgle. To było po prostu wtedy, jak Taylor Swift w piosence śpiewa, centra handlowe to było miejsce spotkań. Więc poszliśmy tam i jeszcze były szatnie, w których się oddawało w ogóle kurtki do szatni. Tak. Ale chyba nam się nie chciało na te kręgle iść i mówimy, o, zobaczymy, co jest w kinie. No i był ten Zmierzch i mówimy, co to jest? Była tam moja siostra, jakiś kolega, nasza koleżanka jeszcze i ktoś tam jeszcze, nie pamiętam kto. I słuchajcie, i chyba ten nasz kolega albo moja siostra, ktoś napisał do swojego znajomego, który był w domu, żeby nam wygooglował, sprawdził w internecie i wysłał opis tego filmu. Ja nie wiem, dlaczego nie mogliśmy w kinie, nie pamiętam, dlaczego myśmy nie mogli w kinie zobaczyć tego opisu filmu, ale pamiętam, że chodziliśmy po sklepach i on albo moja siostra, nie pamiętam kto, czytał nam ten opis tego filmu Zmierzch i to było takie, o, jakiś thriller, o dobra, idziemy na to, zobaczymy, co to będzie. A ja mówię, nie, ja nie chcę iść, bo ja się będę bała w ogóle. Ale poszliśmy na to. No i okazało się to być Zmierzchem. Nie pamiętam, jak oni zareagowali. Pamiętam, że ja byłam w szoku, bo mi się tak to spodobało, wiecie, ja 13-letnia, od razu Team Edward, od razu fanka, no po prostu oh, all in, nie? No i później oczywiście wakacje były rok później, nie, w te same, to było chyba jakoś na jesień, nie pamiętam. Ale w wakacje kupiłam sobie wszystkie części Zmierzchu i słuchajcie, do tej pory pamiętam, ile na to wydałam. Wydałam na to 200 złotych. 200 złotych dla 14-latki to była kasa, po prostu, wiecie, w ogóle 200 złotych w tamtych czasach to było jak 500 złotych teraz. Dla 14-latki, która nie miała swoich pieniędzy, która musiała zaoszczędzić z urodzin jakieś pieniądze, żeby sobie kupić te książki. No i przeczytałam te wszystkie książki w jedne wakacje, chyba w 2 miesiące albo w miesiąc. Siedziałam i czytałam, siedziałam i czytałam po prostu. Taka byłam zaaferowana i w ogóle byłam Team Edward i wszystko i uwielbiałam. No i później oglądałam sobie oczywiście kolejne części. <laughs> No i dalej mi się to podobało, chociaż już te części już były za takie hollywoodzkie. Ja bardziej lubiłam tą pierwszą, bo ona była taka trochę nie tak bardzo wypieszczona i muzyka mi się podobała. W ogóle muzyka i filtr zielony mi się do tej pory podoba. Ja jestem fanką.
No i dopiero jakby nie niedawno, ale kilka lat temu, jak powróciłam do tej serii i zobaczyłam sobie znowu te filmy, to mówię, what the hell, jakie to było słabe, że oni w ogóle się znali tylko 2 dni, ona już od razu zakochana po uszy, jakby masakra. No i teraz ja widzę, jakie to jest po latach, no ale pół życia minęło mojego, żeby dorosnąć do tego, że Zmierzch to jest w ogóle naciągana historia, no wiadomo, naciągana, ale taka niezdrowa dla nastolatek. Ale nastolatki tak ją lubią, no bo trzeba przejść przez ten taki niezdrową fazę życia, co nie? I powiem Wam, że teraz sobie jakiś czas temu, jak bestsellerki publikowały swoje ranty na temat Zmierzchu, jak czytały go jeszcze raz i wszystko wytykały, to ja po prostu to oglądałam z uśmiechem na twarzy, bo mówię, Boże, ja jestem mniej więcej, ja chyba jestem w ogóle w wieku tych dziewczyn i <laughs> one dokładnie miały te same przemyślenia, te same odczucia, bo też jak Zmierzch wychodził, były fankami i uwielbiały, a teraz widzą to niezdrowe, toxic zachowania, te niezdrowe zachowania, które tam są, przesycony jest ten film, ta książka, ten po prostu tekst. No i to jest bardzo ciekawe. I myślę, że nie wiem, czego się spodziewać po piosence Oliwii, ale myślę, że tu będzie właśnie ona tam używała słowa w opisie bloodsucker. No i tak mówię, no bloodsucker to jest krwiopijca, ale może to chodzi o wyssanie właśnie energii z kogoś, takie trochę toxic, no i to jest tam Zmierzch, wiadomo, toxicity. I jeszcze jedną Wam rzecz powiem o wampirach, dlaczego jestem zaznajomiona. Nie tylko dlatego, że byłam fanką Zmierzchu lata temu, ale też dlatego, że słuchajcie, ja poszłam na łatwiznę na mojej maturze, byłam ostatnim rocznikiem maturalnym, który miał na maturze ustnej prezentację. Ja bym teraz chyba matury ustnej nie zdała z polskiego w ogóle. Ale ja miałam prezentację i była lista tematów do wybrania, ale można było zaproponować swój temat. No ja patrzę te tematy na temat tych lektur, a ja z lekturami to zawsze na bakier miałam taki, czasem poczytałam coś, ale mi się nie chciało, bo to było nudne w ogóle, ja wolałam sobie Zmierzch czytać, nie? Może już nie wtedy w liceum Zmierzch, ale inne książki. No i zaproponowałam swój własny temat i zaproponowałam temat, jak są przedstawiane wampiry w literaturze i popkulturze. No i przeszło, słuchajcie. No i wiecie, na maturze, na prezentacji mówiłam o Zmierzchu, mówiłam o serialu Pamiętniki Wampirów, który, też byłam fanką, ale już go nie pamiętam, jakby nie zapadł mi tak w pamięć. Kiedyś chyba był jeszcze na Netflixie, nie wiem, czy dalej jest, ale zaczęłam go oglądać i mówię, Boże, jakie to było durne i naiwne.
I obejrzałam tylko kilka odcinków. Mówiłam o Drakuli, mówiłam o, Boże, książce nie pamiętam teraz, Stephena Kinga, też sobie przeczytałam, ale nie pamiętam tytułu. Oh my god. I o czymś jeszcze? Chyba nie, nie pamiętam. No i właśnie z racji tego, że komisja nie znała z grubsza tych tytułów, to nie mieli się o co dopytywać. Ja wiecie, ja jestem gadatliwa, charyzmatyczna, jak ja mam opowiadać i wszyscy mają się patrzeć na mnie, no to ja jestem in my element, <laughs> więc sobie opowiadam o tym, co znam, o tym Edwardzie, o tej Drakuli. No jedyne co to oni mogli Drakulę właśnie znać. I opowiadałam właśnie o tych pamiętnikach. I się w sumie nie mieli innych pytań, dali mi 100% i nara, nie? Więc mówię, super. Więc trochę tam zapoznałam się z tematem przedstawiania tych wampirów i wtedy chciałam tak obiektywnie to zrobić, no bo już nie byłam aż taką wielką fanką Zmierzchu. Ale właśnie jak Olivia powiedziała, że, znaczy opublikowała kilka tygodni temu, że będzie wydawać właśnie swój pierwszy singiel Vampire, to sobie poczułam takie connection to this topic. I jedyne co, to widzę kontrowersję, bo ona podczas odliczania właśnie dni, czy no niekoniecznie nie takiego dokładnego odliczania, ale teasowania nam tej piosenki, Olivia upubliczniła kilka wersów z tej piosenki, no i ludzie zaczęli tam komentować, że one są bardzo proste, że nie mają nic do przekazania, że to są takie, wiecie, mega proste metafory, nic ciekawego. Nie wiem, znaczy widziałam je, tak, są proste, ale może ona je obróci w całkiem coś innego, zobaczymy. Więc trochę się boję tego, jaka będzie ta piosenka, a z drugiej strony I am so excited, więc myślę, że możemy zaczynać i tak, przepraszam Was za to moje rambling about vampires, ale moja głowa potrzebuje trochę przerwy i trochę pogadania sobie o różnych rzeczach, bo jestem tak ostatnio spięta przez tą przeprowadzkę, tyle planowania w głowie, wszystkiego, nie mam na nic czasu, że sobie pozwoliłam sobie dzisiaj tak zrobić, że takie luźne video, żeby Wam dać jakiś content, coś ciekawego, poniekąd połączone z tym, co robię na co dzień na tym kanale. Jest Oliwia, ja robię analizę Oliwii, zrozumcie mnie. Także dziękuję Wam teraz za uwagę i zaczynamy reakcję. Luźną reakcję na video i tą piosenkę. Ja jej jeszcze nie słyszałam. I jeszcze od razu mówię, że puściłam sobie to z napisami, żeby od razu zobaczyć i skupić się też na tym, co ona śpiewa, no bo wiadomo, jak się skupię na visuals, to się nie skupię na tekście, więc sobie troszeczkę postanowiłam ułatwić.
Okej. Ej, nie działa mi Co jest? Co jest? Głos mi nie działa. O, głośnik nie działa, jak nagrywam ekran, guys. Nie wiem dlaczego, okej. Będzie balladka. W sumie spodziewałam się balladki. Nie wiem dlaczego.
I hate to give the satisfaction asking how you're doing now. How's the castle built of people you pretend to care? And sometimes when I close my eyes, 6 months of torture you sold to some
Okej. Nie wiem, kiedy zatrzymać, ale powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Pierwsze, ciekawe jest, że to jest prawie w kwadracie. Po drugie, linia melodyczna. O, bardzo mi się podoba. I dalej nie umiem się jeszcze skupić na tym, co na tekście. Będziemy się skupiać w analizie. Oczywiście zrobię analizę. Ale I'm liking it.
forbidden paradise. I loved you truly. You gotta laugh at the stupidity. 'Cause I've made some real big mistakes, but you make the worst one look fine. I should have known it was strange. You only come out at night.
Idealna piosenka do nauczenia się modali w czasie przeszłym. Będziemy się uczyć. <laughs> Okay, my brain doesn't shut up. I know that.
I used to think I was smart, but you made me look so naive. The way you sold me for parts, you sunk your teeth into me.
Oh! Nie spodziewałam się tego. Okej. Ale podobało mi się tamto. Czemu oni zepsuli tą jak to się nazywa?
And every girl I ever talked to told me you were bad, bad news.
Scenografię?
You called them crazy. God, I hate the way I called them crazy too. You're so
Podoba mi się, że to napięcie rośnie i ja też jestem już napięta, bo nie wiem, czego się spodziewać. Chciałabym, żeby została w tamtej scenografii, bo była piękna, taka właśnie zielony, zielony filtr, jak w Zmierzchu, guys, w tym pierwszym original part.
convincing. How do you lie without flinching? Oh, it was strange. You only come out at night. I used to think
Znowu ogień, jak miała w jednej piosence, podpalali za nią.
so naive, the way you sold me for.
Ona. Nie. Okej jest ta piosenka.
You said it was true love, but wouldn't that be hard? You can't love anyone, 'cause that would mean you had a heart.
Podoba mi się.
I tried to help you out, now I know that I can't, 'cause how you think's the kind of thing I'll never understand.
Jezu, ale mi się podoba ta piosenka. O, zrobimy analizę.
And I made some real big mistakes, but you make the Smart, but you made me look
Jak najszybciej. Mam lęk wysokości i się boję o Oliwię, bo ta wygląda, jakby zaraz się rzuciła i ona jest taka nieuważna. A tam jest ulica. Nie, nie, niech się nie rzuca, bo ja się boję.
fame fucker, bleeding me dry like.
Boję się, że ona poleci do tyłu, a właśnie, a ja się boję tego. Ja się boję o innych ludzi bardziej niż o siebie przy moim lęku wysokości. O nie, dobrze, że nie było pokazane. Ale to jest trochę takie suicidal at the end. Nie wiem, co o tym myśleć. Znaczy wiem, bardzo mi się podobała piosenka, wow. Na początku właśnie taka balladka, ale ona tak nabiera szybko tempa, takiego stress. I jest taki, nie ma tego release until the end. I to bardzo mi się podoba, I'm digging it. Ja lubię takie teledyski, wiecie, w jakimś odcinku do analiz Taylor Swift powiedziałam, że nie lubię jej teledysków. I to jest prawda, bo ona ma takie sztuczne, wiecie, o co chodzi? Takie grane, takie too perfect picture i w ogóle takie czyste. Nie wiem, jak to nazwać, takie plastikowe trochę. Nie lubię tego. Ja lubię właśnie takie jak filmy. Takie, może nie, bo no, filmy są różne, ale takie właśnie jak ten teledysk, że one nie są idealne, nie są takie grane, tylko, znaczy są grane, ale wiecie, o co chodzi, że tego to nie widać tego. Tak, więc oczywiście teledysk mi się podobał i będę go sobie puszczać, więc fajnie. Jak byłam nastolatką, więcej teledysków oglądałam. Teraz nie mam czasu na oglądanie, bardzo dużo słucham, jak coś robię, ale od czasu do czasu zdarza mi się puścić coś sobie na telewizorze, no i to na pewno będzie jeden z tych teledysków, które sobie będę puszczała. Muszę jeszcze, powiem Wam szczerze, muszę jeszcze wrócić do tego, posłuchać, ale podoba mi się. Nie umiałam się, bardzo szybko leciał ten tekst, więc nie umiałam się tak na nim dokładnie skupić, bo też się skupiałam na tych visuals, więc tak, ale fajnie, że Olivia całkowicie nie zmieniła stylu muzyki z tą albumem, bo ja bardzo lubię dalej jej styl muzyki, więc mam nadzieję, że ona pójdzie w ten nurt dalej takiego popu, takiego ciekawego, bym powiedziała, nie wiem, jak to nazwać, brakuje mi słów dzisiaj, ale czekam z niecierpliwością na ten album. Zachęciła mnie ta piosenka i będziemy analizować jej nowy album. Nie zdążę starego przeanalizować przed nowym albumem, ale będziemy przeplatać właśnie nowe piosenki nadal starymi, żeby jeszcze te kilka piosenek doanalizować. Jeśli jesteście ciekawi moich analiz piosenek Olivii Rodrigo, zostawiam Wam podlinkowaną playlistę w opisie.
Bardzo Wam dziękuję za spędzenie ze mną czasu, za poświęcenie tych kilkunastu minut na słuchanie mojej Connection to Vampires i tak, i będziemy wracać do naszego normalnego planu pracy, czyli videos. Nie wiem, dzisiaj po prostu gadam, co mi ślina na język przyniesie. Będziemy wracać za niedługo, dajcie mi troszkę jeszcze czasu, bo muszę tu wszystko ogarnąć. W ogóle nie wiem, gdzie mam nagrywać moje analizy w tym nowym mieszkaniu, guys. That's a problem, bo wiecie, do analiz potrzebuję stół, nie mogę to tego tak nagrywać na kanapie, bo jakby musi mi się wygodnie pisać. Więc muszę też to rozkminić. Co jeszcze? Oczywiście będziemy robić reakcję na Taylor Swift Speak Now. Jezu, ja już się nie mogę doczekać tego też albumu, więc będzie super. Także dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych analizach, w kolejnych reakcjach, w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!